Mocny Boże, Ty jesteś naszym źródłem siły i obroną w walce z pokusami, które nas otaczają. Zanosimy przed Tobą nasze modlitwy o wytrwałość i moc, abyśmy mogli przezwyciężać złe pokusy, które nas osaczają. Wiemy, że świat jest pełen pułapek i zasadzek, które starają się oddzielić nas od Ciebie i prowadzić nas na drogę grzechu. Boże, prosimy Cię, abyś nas umocnił swoją łaską. Niech Twoja łaska przemienia nasze serca i umysły, abyśmy mogli rozpoznawać i unikać pułapek diabelskich. Daj nam mądrość, abyśmy mogli odróżnić dobro od zła i wybrać drogę, która prowadzi do Ciebie. Otwórz nasze oczy na wszelkie zagrożenia i pokusy, które czyhają na nasze dusze. Daj nam odwagę, abyśmy stanęli przeciwko pokusom i oparli się niewłaściwym pragnieniom. Niech Twoja moc w nas działająca umocni naszą wolę i pozwoli nam wybrać drogę sprawiedliwości i świętości. Uczyń nas nieugiętymi w obliczu kuszenia, tak jak Jezus Chrystus był nieugięty w swojej drodze ku krzyżowi. Boże, Twoje słowo jest naszą bronią w walce duchowej. Daj nam gorliwość w czytaniu i medytowaniu nad Twoim słowem, abyśmy mogli wzrastać w wiedzy i mądrości. Niech Twoje słowo oświeca nasze umysły i kieruje nasze kroki na drodze prawdy. Uczyń nas odważnymi w modlitwie, abyśmy mogli prosić Cię o siłę i wsparcie w naszych zmaganiach. W imię Jezusa Chrystusa, naszego Zwycięzcy, składamy przed Tobą nasze modlitwy. On sam doświadczył pokus, ale nigdy nie uległ im. Pomóż nam naśladować Jego przykład i być odważnymi w obliczu wszelkich prób. Niech Jego moc i zwycięstwo nad grzechem będą naszymi siłami w walce z pokusami. Dziękujemy Ci, Boże, za Twoje wsparcie i łaskę, które są z nami w każdym momencie. Niech Twoja obecność towarzyszy nam w naszej codziennej walce, a nasza wierność Tobie niech przynosi Ci chwałę. Wszystko to składamy przed Tobą, w imię Jezusa Chrystusa, naszego Mistrza i Zbawiciela. Amen.